Mieszkańcy regionu mają za sobą noc jak z horroru. O burzach i nawałnicach powiemy dziś w aktualnościach, ale nie tylko. Anna Tomczyk, witam Państwa i zapraszam do oglądania serwisu informacji. Skutki nawałnicy, 40 zerwanych dachów w gminie Zaleszany.
2 sekundy i nie ma blachy, nie ma nic. Córka krzyczy z góry, że niebo widać.
Staże, szkolenia i roboty publiczne. NIK krytycznie o skuteczności walki z bezrobociem.
Po ich zakończeniu nie zatrudniali jednak żadnej osoby lub tylko pojedyncze.
Jaśniej i taniej. Ekologiczna inwestycja w Jaśle.
Po 5 miesiącach mamy około 300 tysięcy oszczędności.
Odkrywanie tajemnic. Pasjonaci historii w podprzemyskim schronie. Zerwane dachy na domach i budynkach gospodarczych, drzewa wyrwane z korzeniami i nieprzejezdne drogi. To krajobraz po gwałtownej burzy, jaka w nocy przeszła nad Podkarpaciem. Straż miała pełne ręce roboty i nieprzespaną noc. Wyjeżdżała do ponad 100 interwencji. Najbardziej ucierpiał powiat stalowowolski. Najgorsza sytuacja była w Zaleszanach i Kępiu Zaleszańskim, gdzie wichura uszkodziła prawie 40 dachów.
Tak gwałtownej burzy i tak ogromnych szkód nie pamiętają nawet najstarsi mieszkańcy gminy Zaleszany. W ciągu zaledwie kilkunastu sekund nawałnica zerwała dach, m.in. z domu państwa Baryłów w Kępiu Zaleszańskim.
Ja już się kładam spać i żona mówi: zamknij okna z tamtej strony, bo deszcz naleje. Poszedłem, zamknąłem okna, doszedłem do łóżka, tylko zahurgotało coś, to 2 sekundy i nie ma blachy, nie ma nic. Córka krzyczy z góry, że niebo widać.
Cały dach prawie zdarty jest i wszystko zalało na poddaszu. Tam jest wata. Tak, do remontu. Od podstaw trzeba wszystko remontować. Nawet potrafiło żyrandol wyrwać w jednym pokoju. Spadł, bo zalało.
To cud, że nikomu nic się nie stało, mówią mieszkańcy. Siła wiatru była tak duża, że zerwane części dachu przeleciały na odległość kilkunastu metrów.
To były sekundy. Zrobiło się tak szaro, ciemno, zresztą to była noc, bo już była godzina 22. I w momencie Zrobiło się cicho, wyszedłem na pole, patrzę, nie ma dachu na domu. Tylko fragmenty dachu leżą tam w polu.
Równie groźnie było tej nocy w sąsiednich Zaleszanach. Wiatr zrywał dachy, niszczył budynki gospodarcze, garaże i ogrodzenia.
Taki jakiś ryk, taka siła i to wszystko się tak podnosiło. Ja to czułam i tak się bałam, tak się trzęsłam, że płakałam w końcu, już nie wiem, co się dalej działo, bo sobie oczy zasłaniałam i w ogóle no, nie wiedziałam, co się dzieje.
Od nocy ramię w ramię z mieszkańcami pracuje prawie 80 strażaków.
W tej chwili będziemy poprawiać te najbardziej uszkodzone budynki. Poprawiamy plandeki, żeby w przypadku ponownych opadów, żeby to mienie zabezpieczyć.
W Zaleszanach i Kępiu Zaleszańskim uszkodzonych zostało prawie 40 budynków. W gminie rozpoczęły pracę specjalne komisje szacujące straty. Już wiadomo, że te będą ogromne.
Setki tysięcy złotych, jak nie więcej, bo to były nowe budynki w wielu przypadkach, gdzie dachy zostały strącone.
Gmina zwróciła się o pomoc do wojewody. Na razie poszkodowani mogą liczyć na zasiłki do 6 tysięcy złotych. Większość uszkodzonych przez nawałnicę domów nie było ubezpieczonych.
Pytanie teraz, co czeka nas w najbliższych dniach? Jak zapowiadają synoptycy, w tym tygodniu burze wciąż będą prześladować Podkarpacie. Szczegóły zna Adam Bienias.
Dziś gwałtowne burze przesuwają się na wschód, stąd tej nocy w naszym regionie powinno być spokojnie, ale w kolejnych dniach czeka nas powrót nie tylko burz, ale też upałów. Groźny może być przede wszystkim czwartek, to właśnie wtedy synoptycy przewidują punkt kulminacyjny burz, którym towarzyszyć mogą zarówno silny wiatr, jak i obfite opady deszczu. Burzowo zapowiadają się także środa, piątek i sobota. Synoptycy jednak uspokajają i dodają, że te burze nie powinny być tak gwałtowne jak te wczorajsze. Straż Pożarna przypomina, aby w czasie burz usunąć z tarasów i balkonów kwiaty w donicach, krzesła i stoliki. Nie powinniśmy chować się pod drzewami ani kłaść się na ziemi. Warto pamiętać, by w miarę możliwości nie parkować aut pod drzewami oraz jeśli znajdujemy się na zewnątrz, wyłączać telefony komórkowe. Podsumowując, to z pewnością nie koniec bardzo gorącego i bardzo niebezpiecznego pod względem pogody lipca, o czym więcej mówić będę w prognozie pogody tuż po aktualnościach. Zapraszam.
Trwa kompletowanie list kandydatów przed październikowymi wyborami parlamentarnymi. W podkarpackim PiS ta alfabetyczna lista ma być znana już jutro. Platforma Obywatelska ogłosi ją 31 lipca. Już teraz wiadomo, że w wyborach do Senatu wystartuje jako kandydat niezależny prezydent Rzeszowa Tadeusz Ferenc. Jak sam przekonuje, sprawdził się już jako samorządowiec, teraz chciałby pracować na rzecz Podkarpacia w parlamencie.
Od 13 lat nieprzerwanie rządzi Rzeszowem. W ostatnich wyborach zdobył ponad 66% poparcie, deklasując kontrkandydatów. I choć, jak przekonuje Tadeusz Ferenc, Rzeszów zawsze będzie dla niego najważniejszy, już zdecydował, że wystartuje w wyborach do Senatu.
Myślę, że należałoby działać dla dobra Podkarpacia, dla dobra miasta, jak gdyby z innej pozycji. Oczywiście, jeżeli mi się uda wygrać wybory.
Część mieszkańców uważa, że gospodarz Rzeszowa byłby też dobrym senatorem i nie są przeciwni temu pomysłowi.
Bardzo fajnie. Jestem za. Także może zostać. Mnie w ogóle pan prezydent się bardzo podoba, w ogóle wszystko mi się podoba.
W danej sytuacji, na danym stanowisku bardzo dobrze wszystko wygląda. Lepszego nie można sobie życzyć. Tak uważam.
A jako senator też pani zdaniem się sprawdzi?
No myślę, że tak, jak najbardziej.
Ale inni nie są przekonani, czy to dobry pomysł. Uważają, że prezydent Ferenc to dobry gospodarz miasta i tak powinno zostać.
Lepiej, żeby został prezydentem już do końca. Może już następnej niech startuje ktoś inny, ale teraz do końca, skoro zdecydował się już na tą funkcję, to powinien zostać.
Osobiście wolałbym, żeby został prezydentem tutaj, bo jest dobrym prezydentem.
Tu jest nam potrzebny, czy to, że będzie w Warszawie, czy nam cokolwiek przyniesie, jakiekolwiek pozytywne skutki, to nie jestem do końca przekonany.
Już w 2011 roku mieszkańcy Rzeszowa nie pozwolili prezydentowi na taką zmianę. Wtedy wybory do Senatu z tego okręgu wygrał Kazimierz Jaworski. Tadeusz Ferenc przekonuje, że jeśli tym razem mu się uda, dalej będzie pracował na rzecz rozwoju Rzeszowa i całego Podkarpacia. Tylko inaczej.
Mam zwolenników, ale mam też przeciwników i no, nie jest się wiecznie. Kiedyś następuje zmiana i kiedyś trzeba powiedzieć, spróbować odejść na inny poziom funkcjonowania, inny poziom służenia tym, którzy tu mieszkają.
W jesiennych wyborach parlamentarnych prawdopodobnie wystartuje marszałek województwa Władysław Ortyl. Jego nazwisko jest już na tzw. alfabetycznej liście kandydatów PiS, choć wciąż nie wiadomo, czy będzie ubiegał się o miejsce w Sejmie czy Senacie. Nieoficjalnie wiadomo, że wystartuje także wojewoda Małgorzata Chomycz-Śmigielska. Ma być jedynką list Platformy Obywatelskiej z okręgu krośnieńsko-przemyskiego. W poprzednich wyborach zdobyła tam mandat poselski, ale z niego zrezygnowała, by pozostać wojewodą podkarpackim. Ona sama wciąż nie zdecydowała, czy teraz też spróbuje swoich sił.
Dr Leszek Gajos, socjolog z Wyższej Szkoły Prawa i Administracji, jest dzisiaj gościem Aktualności. Witam pana.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No to mamy tak, wojewoda, marszałek, prezydent Rzeszowa. Co pan myśli o kandydowaniu VIP-ów, czyli osób, które już zajmują bardzo ważne stanowiska u nas w regionie w wyborach parlamentarnych? Oprócz tego oczywiście, że mają do tego prawo.
Jest to zwyczajna gra polityczna. Gra się na tych, którzy są najbardziej znani. Są to osoby, które są w świadomości społecznej dobrze jakoś tam znane i w związku z tym będą one służyły jako te osoby, które pociągną po prostu za listę, tę listę. W wymiarze prawnym wszystko oczywiście jest w porządku.
Czyli nie do końca pan wierzy, że tak naprawdę one chcą się dostać do tego parlamentu?
Znaczy to jest tak chociażby to, że pani wojewodzina, prawda, w poprzednich kampanii wygrała, ale jednak zrezygnowała, prawda? Natomiast chyba ta motywacja jest różna, ale najistotniejsze jest właśnie to, że po to, żeby nagonić najwięcej głosów, po prostu bierze się te w cudzysłowie towary znane.
Osoby znane. Mhm. A teraz, czy głosy w wyborach samorządowych, które oni już dostali, mogą jakby przełożyć się na poparcie dla tych samych osób w wyborach parlamentarnych, jak pan myśli? To będzie ta sama skala, czy nie?
To jest trudne. Wszystko zależy od konkretnej osoby, bo proszę zwrócić uwagę, pan prezydent Ferenc. Elektorat jest zdecydowanie na prawo, natomiast on cały czas wygrywa wybory, prawda? Także tutaj jakakolwiek generalizacja jest nie na miejscu, z tego względu, że liczy się konkretna osoba i w prawicowym środowisku lewicowy kandydat może zupełnie sobie dobrze radzić, także tu przełożenia wprost po prostu nie ma.
Jeśli chodzi o kampanię parlamentarną, która wystartowała, będzie wyjątkowo długa w tym roku, potrwa 100 dni. Co pan myśli, jaka będzie? Barwna?
No, mamy nie tylko gorąco na polu, ale i gorąco w polityce. A tak jak pani powiedziała, jeszcze w praktyce około 90 paru dni tej kampanii będzie. Jeśli ona już teraz ma tyle zamieszania robi, tyle jadu, bo jednak dwie konkurentki dają sobie w cudzysłowie do pieca, prawda?
Tak, a jaka będzie na Podkarpaciu, jak pan sądzi?
Na Podkarpaciu najprawdopodobniej aż tak mocna nie będzie z prostego powodu, że tak naprawdę karty są tutaj rozdane. To, co pokazały wybory prezydenckie, to olbrzymie poparcie dla PiS-u. Ono najprawdopodobniej będzie się kończyło tym, że jednak te tuzy tu będą mniej chciały zawitać, z prostego powodu, że jeśli mamy matecznik, to najprawdopodobniej nic tu się nie zdarzy. Jedynie co, to najprawdopodobniej opozycja będzie próbowała, opozycja do PiS-u, prawda, będzie próbowała jednak te osoby, które są bądź niezdecydowane, bądź myślą bardziej na lewo, żeby po prostu je zagospodarować.
A jak pan myśli, czy wynik ostatnich wyborów prezydenckich będzie też miał przełożenie na wynik wyborów parlamentarnych na Podkarpaciu, czy tu już nie ma czego zmieniać?
Najprawdopodobniej na Podkarpaciu ta wygrana PiS-u, ona się po prostu powtórzy z tego względu, że no takim jesteśmy takim regionem, gdzie i konserwatywne podejście, i powiązanie polityki z religią, ono po prostu ma to znaczenie, a przekłada się to nam po prostu na tak olbrzymi sukces wyborczy tego ugrupowania.
Dziękuję bardzo. Pan dr Leszek Gajos, socjolog, Wyższa Szkoła Prawa i Administracji, był dzisiaj gościem Aktualności.
Dziękuję bardzo.
5000 złotych łapówki kontrolowanej przez policję przyjął główny specjalista do spraw przetargów w Urzędzie Miasta i Gminy Nisko. Został zatrzymany na gorącym uczynku. 31-letni mężczyzna przyznał się do winy i złożył wyjaśnienia w prokuraturze. Chce dobrowolnie poddać się karze. Burmistrz Niska zawiesił go w czynnościach i zapowiada dyscyplinarne zwolnienie urzędnika, gdy prokuratura oficjalnie potwierdzi zarzuty. Staże, szkolenia, roboty publiczne i prace interwencyjne to dużo mniej skuteczne formy pomocy bezrobotnym niż wskazują ogólnopolskie dane. A zatem oficjalne statystyki Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej są zbyt optymistyczne. Takie są najnowsze wyniki kontroli przeprowadzonej w całym kraju przez delegaturę Najwyższej Izby Kontroli w Rzeszowie. Inspektorzy NIK wykazali też, że znacznie mniej osób niż wynika to z oficjalnych danych utrzymuje swoje stanowisko pracy po skorzystaniu z unijnej dotacji na własny biznes.
W Powiatowym Urzędzie Pracy w Rzeszowie tylko od początku lipca zarejestrowało się 1200 nowych bezrobotnych. Każdy przychodzi tu z nadzieją na pomoc w znalezieniu pracy.
No teraz właśnie w maju ukończyłam studia, także z ekonomii zarządzania, także w tym kierunku chciałabym znaleźć jakieś zatrudnienie.
Kto szuka dłużej, bo tak jak pani Agnieszka jest ubiegłorocznym absolwentem, już wie, że nie jest łatwo.
No, z pracą jest bardzo ciężko, tym bardziej, że mój kierunek był nauczycielski, <laughs> więc jest naprawdę sytuacja dość drastyczna na rynku pracy. Dlatego też patrząc już rok po studiach, prawda, na losy moich kolegów, koleżanek, większość z nich wyjechała za granicę.
Pani Agnieszka trafiła na staż z pełną świadomością, że nie ma po nim gwarancji pracy, ale jest zadowolona, że mogła skorzystać z takiej formy wsparcia.
Myślę, że lepiej, jeżeli spędzi się pół roku w jakiejś instytucji i odbędzie się tam staż, niż jeżeli na przykład pracuje się przez pół roku w call center i zarabia te same pieniądze.
Za pośrednictwem tylko tego urzędu takie staże odbywa teraz 2000 bezrobotnych z powiatu rzeszowskiego. I to dobry przykład na rozbieżności w ocenie efektywności takich form pomocy. W statystykach Ministerstwa Pracy takie osoby znikają z rejestrów, co jest interpretowane jako spadek bezrobocia. Tymczasem NIK sprawdziła, że w rzeczywistości niewielu pracodawców kontynuuje współpracę z kierowanymi przez urząd na staże.
Po ich zakończeniu nie zatrudniali jednak żadnej osoby lub tylko pojedyncze. Stwierdzono również przypadki kierowania tej samej osoby na staż u tego samego pracodawcy na podobne stanowisko.
A tak w ujęciu graficznym wygląda ocena skuteczności robót publicznych. Według ministerstwa w 2013 roku było to ponad 67%, w ocenie NIK tylko 3,5%. Jeszcze większe są dysproporcje w ocenie skuteczności prac interwencyjnych. Skąd wynikają?
W swoich statystykach ministerstwo ujmuje także te przypadki, co do których nie ma wiedzy, czy zatrudniony po zakończeniu robót publicznych wrócił, utrzymał zatrudnienie już w formie umowy o pracę, czy po prostu nie przyszedł do urzędu, bo jakieś tam przyczyny leżały po jego stronie.
Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Rzeszowie, odnosząc się do raportu NIK, podkreśla, że realia takich powiatów jak na przykład rzeszowski nie pozwalają osiągnąć zakładanej przez ministerstwo efektywności.
Chciałbym, żeby tak było, ale wiadomo, jakie są realia na rynku. Staż miał tym ludziom dawać możliwość zdobycia doświadczenia. Skoro tak, no to dlaczego minister ślubuje jakieś wskaźniki efektywności potem stażu?
Szef rzeszowskiej delegatury NIK podkreśla, że jej raport nie jest krytyką konkretnych kontrolowanych urzędów pracy.
Funkcjonują w całym systemie, identyczne zadania wykonują według identycznych przepisów prawa. W związku z tym nasze uwagi odnoszą się nie do pracy poszczególnych skontrolowanych powiatowych urzędów pracy, a do całego systemu walki z bezrobociem.
Ministerstwo Pracy w odpowiedzi na raport NIK podaje, że sytuacja zmieni się dzięki ubiegłorocznej nowelizacji ustawy o promocji zatrudnienia. Tymczasem NIK ocenia, że są w niej te same zapisy.
Jak podała agencja Reuters, koncern Lockheed Martin ogłosił dziś, że kupuje firmę Sikorsky. To oznacza, że właściciela zmienią też polskie zakłady lotnicze w Mielcu, produkujące m.in. śmigłowce Black Hawk. Transakcja ma być warta 9 miliardów dolarów i zostać sfinalizowana do końca tego, a najpóźniej w pierwszym kwartale przyszłego roku. Teraz jaśniejsza strona Sanoka i Jasła. W obu miastach już teraz świecą latarnie na miarę XXI wieku z nowoczesnymi systemami sterowania. A władze już liczą oszczędności na energii. Połowę kosztów inwestycji pokryła bezzwrotna dotacja Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
W Jaśle wymieniono blisko 1,5 tysiąca opraw ulicznych latarni, czyli połowę wszystkich. Nowe latarnie zużywają o wiele mniej energii niż poprzednie. Dzieje się tak dzięki nowocześniejszym żarówkom i zdalnie sterowanemu systemowi zasilania lamp.
To oszczędzanie polega też na obniżeniu napięcia w godzinach późno wieczornych, kiedy natężenie ruchu jest o wiele mniejsze. Włączamy po prostu mniejsze napięcie do tych żarówek, ograniczając pobór energii elektrycznej.
Zamontowane w lampach reduktory mocy żarówek sterowane są poprzez łącza internetowe. Lekkie przyciemnianie lamp na przykład o świcie przynosi dodatkowe 35% oszczędności w zużyciu prądu.
Po 5 miesiącach mamy około 300 tysięcy oszczędności. Oczywiście te pieniądze chętnie wykorzystamy na inne cele, jakie w mieście są potrzebne, bo przecież tych potrzeb jest o wiele, wiele więcej.
Samorząd Jasła wyliczył, że w skali roku wydatki na oświetlenie miasta będą niższe o ponad 50% od dotychczasowych. Zaoszczędzone pieniądze będą wydawane na inne proekologiczne inwestycje. W Sanoku po zrealizowaniu podobnego projektu samorząd rocznie oszczędza na oświetleniu około 1 000 000 złotych.
Przemyscy fascynaci historii znowu w akcji. Tym razem ratują elementy jednego ze schronów linii Mołotowa, czyli sowieckich umocnień, wybudowanych w latach 1939-41 wzdłuż ówczesnej granicy między III Rzeszą a Związkiem Radzieckim. Schron w gminie Medyka to jeden z kilkunastu takich obiektów w tej okolicy, ale do tej pory nie do końca odkryty. Co w sobie kryje i jak się zmieni wkrótce, o tym już teraz w aktualnościach.
Swoją wiedzę i siły połączyli pasjonaci z grupy badawczej Kriepost i Przemyskiego Stowarzyszenia Kaponiera. W porozumieniu z konserwatorem zabytków postanowili ocalić te elementy schronu, które warto pokazać innym jako część historii linii Mołotowa.
Co tak naprawdę będzie w środku, to jest zagadka. Każdy schron jest zawsze zagadką. Jeżeli się go w tej chwili, tak jak my go robimy, odkopuje, eksploruje.
I to właśnie najbardziej pasjonuje. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że był to tak zwany schron do ognia bocznego, wyposażony w dwa stanowiska ogniowe.
Jeden z armatą kalibru 45 mm sprzężoną z karabinem maszynowym chłodzonym powietrzem kalibru 7,62 mm oraz w drugim stanowisku ogniowym zestaw NPS-3, karabin systemu Maxim chłodzony wodą kaliber 7,62. Schron dwukondygnacyjny.
Częściowo wysadzony i zalany wodą. Teraz, gdy jej poziom się obniżył, okazało się, że w środku wciąż znajdują się elementy, które badacze postanowili wymontować i przenieść do jednego z już zabezpieczonych schronów tych samych umocnień.
W schronie znaleźliśmy kompletne wyposażenie na dolnej kondygnacji. Właśnie się dokopujemy, wypompowujemy wodę, chcemy zdemontować system filtracji powietrza, są oryginalne pompy do wody i do paliwa. Wydobyliśmy właśnie jedną parę drzwi gazoszczelnych, tak zwanych technicznych.
Większość takich elementów po wojnie trafiła na złom, dlatego te wydobyte ze zniszczonego schronu są dla pasjonatów tak cenne, bo każdy taki przedmiot ma swoją niezwykłą historię wpisującą się w burzliwe dzieje Przemyśla.
A my w najbliższych dniach poszukajmy sobie jakichś własnych schronów przed burzami. O szczegółach za chwilę powie Adam Bienias, wcześniej informacje sportowe. Zapraszam do oglądania. Do zobaczenia.